Cześć, witajcie. Myślę, że dzisiejsza recenzja będzie dla Was ciekawa z kilku powodów. Po pierwsze, mamy tutaj największy i najpotężniejszy głośnik Bluetooth, jaki się kiedykolwiek u mnie znalazł w testach na kanale. Do tego jest to swoisty rekordzista, jeśli chodzi o kategorię wagową. Ponad 13,5 kg, czyni go także najcięższym <laughs> głośnikiem w historii, jaki się u mnie pojawił. Po trzecie, ma też naprawdę sporo atrakcyjnych, przydatnych i funkcjonalnych cech. O wszystkich funkcjach posłuchacie dzisiaj. Cena tego głośnika to ponad 400 zł. Aktualne ceny w każdej chwili macie w opisie filmu. I tak tytułem wstępu powiem Wam, że jak ten głośnik do mnie przyjechał, wypakowałem go, zobaczyłem front w całości z plastiku. Pomyślałem sobie, że jest to bardziej plastikowa zabawka niż jakiś poważny sprzęt audio, ale po kilku dniach testów zacząłem zmieniać zdanie. Dlaczego? Dowiecie się dzisiaj, posłuchacie też o tym naprawdę sporo. Zapraszam Was, zaczynamy. Przed nami głośnik firmy Manta Karaoke SPK5003 GHUL, czyli największy i najpotężniejszy głośnik Bluetooth, jaki kiedykolwiek u mnie wystąpił w recenzji. Głośnik o mocy w sumie 40 W, 12-calowy, potężny głośnik basowy, głośnik 5-calowy, jeśli chodzi o tweetery, mający ponad 60 cm wysokości i waga 13,5 kg. Po prostu gigant, kolos. Do tego jeszcze dużo dobrego, za chwilę dowiecie się wszystkiego. Dokładne wymiary to 381 na 300 na 625. Ale przede wszystkim potężną baterię 4500 mAh. Mamy instrukcję, która nam tutaj opisuje co nieco, wszystkie wejścia, wyjścia, za chwilkę Wam to dokładnie pokażę. W zestawie jeszcze mikrofon bezprzewodowy, kabel do ładowania, kabel AUX, antena radiowa, bo jest radio oraz całkiem fajny pilocik. Zanim przejdziemy do funkcji, najpierw przyjrzyjmy się frontowi urządzenia. Wszystko jest z plastiku, ale wygląda to całkiem nieźle. Ten plastik jest dość gruby, robi dość dobre wrażenie. Mamy sztywną siatkę mesh oraz logo Manty tutaj na froncie. No i dół wygląda tak sobie. Generalnie głośnik wygląda plastikowo, ale moim zdaniem nie wygląda źle. Już muszę wziąć kamerę do ręki. Na górze uchwyt oraz To jest znane z walizek podróżnych, czyli taka wysuwana rączka do transportowania głośnika. Przydatna rzecz, bo jest naprawdę ciężki, nie każdy będzie miał siłę to cudo w ogóle podnieść z ziemi. A z tyłu mamy kółeczka, z przodu mamy podstawki, więc bardzo ładnie, płynnie ten głośniczek się porusza nawet w terenie. Góra i boki to już MDF, więc obudowa nie jest plastikowa, co się oczywiście chwali i wpływa też na poprawę jakości dźwięku. 40 W w sumie to cudo ma, więc całkiem dużo. No i patrzymy po kolei, co tutaj jest. Mamy na dole dwa pstryczki. Włącznik, wyłącznik główny oraz włącznik, wyłącznik światełek na froncie. Ładowanie, tutaj ogólnie możliwość podłączenia i AUX-a, i gitary. Mamy też port mikrofonowy. Mikrofon działa bezprzewodowo, albo możemy użyć mikrofonu przewodowego, za chwilkę przetestujemy. Dwie anteny FM, czyli radiowa. Mamy też oczywiście tą w komplecie, którą Wam pokazywałem. I antenka do bezprzewodowego mikrofonu. Bardzo wiele pokręteł, głośność, treble, basy, echo mikrofonu, głośność mikrofonu i głośność gitary. Czyli sterowanie na wypasie, a zobaczcie jeszcze tutaj port USB, duże karty SD, micro SD i fajny, duży, czytelny wyświetlacz plus zestaw przycisków, tryby, nagrywanie głosu czy wykonań gitarowych, na przykład na pendrive czy na kartę, powtarzanie, do przodu, do tyłu, skanowanie radia i tak dalej, czyli wszystko tutaj ukryte pod tymi przydatnymi przyciskami. Jak włączamy, to mamy ekran. Pokazuje nam aktualne wyjście, stan baterii dwie kreski z 3, 4,5 tysiąca mAh starcza na ładnych parę godzin ostrego grania. Dobrze, na początek, zanim zrobię Wam poglądowy test dźwięku, sprawdzimy ten mikrofon bezprzewodowy. Niestety baterii ani w pilocie, ani w mikrofonie nie ma. Do pilota dwie baterie AAA, tutaj dwie AA. Włączamy. Jest jakiś tam pisk, szum, coś się dzieje. Halo, halo, słychać mnie? Dobra. Dobra, słychać mnie w tej chwili, słyszycie pogłos, to echo możemy sobie oczywiście zmniejszyć, zniwelować, także prawie go nie ma, albo zrobić już takie bardzo kościelne echo, że mnie tutaj bardzo dobrze słychać. W każdym razie mamy też regulację głośności samego mikrofonu, więc może to być albo głośno, nie polecam, bo sprzężenie zwrotne za chwilę nastąpi. Lepiej to tak wypośrodkować, żeby było wyraźnie, ale nie za głośno. Tak więc wiemy już, że mikrofon bezprzewodowy, który jest w zestawie, działa. Wyłączamy teraz ten mikrofon. Ja sobie pożyczam mikrofon od głośnika konkurencji. Wtykamy do mic in. Dobra, coś też tam bzyczy, szumi. Robię on. Halo, halo, jak mnie słychać? No więc zobaczcie, z takim mikrofonem też to działa. Też działa to echo, dobra. I działa też głośność mikrofonu. Tak więc możemy użyć mikrofonu z zestawu i mikrofonu chociażby przewodowego, jeśli jakiś mamy. A w sumie wiecie co? Coś mnie zaciekawiło, czy będą dwa naraz działać. Uwaga, włączam jeszcze tego.
Halo, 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 halo. No i dobra, wygląda na to, że działają oba, więc mamy też jakąś opcję chociażby śpiewania na dwie osoby. Jedna bierze bezprzewodowy, a drugi sobie kupujemy jakiś tani za 2-3 dyszki, taki przewodowy, no i możemy się bawić. Radio pokażę Wam na zewnątrz, bo w piwnicy tutaj odbiór pewnie będzie słaby, jak już nawet będzie, to nieczysty, więc to zobaczycie w dalszej części testu. Aha, jeszcze jedna rzecz, właśnie otwory bass reflex są z tyłu głośnika, są dokładnie tutaj. Powiem Wam, że bas to ma całkiem niezły za chwilkę poglądowy test dźwięku. Natomiast co Wam powiem, głośnik troszeczkę szumi, troszeczkę trzeszczy, ale nawet na maksa nie jest to takie trzeszczenie jak w niektórych głośnikach konkurencji, więc jest to tutaj do przyjęcia, tym bardziej na dworze, byście tego chyba w ogóle nie słyszeli. Test dźwięku, jak powiedziałem, będzie poglądowy, czyli najlepiej tego posłuchać na żywo, bo ani kamera, ani mikrofon w 100% nie odda Wam tego, co słyszy ucho ludzkie. Tak więc będę Wam po prostu puszczał muzykę z telefonu, tak na bieżąco i przełączał na głośnik. Będziecie słyszeć, jaka jest różnica. Naprawdę ten głośnik gra nieźle. Jest duży, ma sporą moc, to też robi swoje. Przy okazji też pokażę Wam później te LEDy. Ok, mamy dźwięk z telefonu. Tak więc brzmienie z telefonu bardzo płaskie. Pamiętajcie, że z tyłu mamy pokrętła na głośniku do chociażby wzmocnienia basów czy sopranów. Sprawdźmy. Basy możemy jeszcze pogłębić. Słabe basy i mocne. Zobaczcie teraz, kiedy pojawiają się LEDy. Muszę dać naprawdę głośno.
Tak więc nie da się ukryć, że te LEDy są na naprawdę głośne imprezy. Co jest tutaj ciekawostką, że ten głośnik pomimo pełnej głośności daje naprawdę niezły dźwięk. Nic nie rzęzi, nie harczy, basy nie są nieczyste nawet, co mnie zdziwiło. Nie jest to może jakiś dźwięk audiofilski, ale naprawdę daje radę nawet na pełnej głośności. No i uwierzcie mi, że jak postawicie to sobie na ogrodzie, możecie ładnie namieszać sąsiadom. I to chyba nie tylko tym najbliższym. No i to samo z włączonym Bluetooth, bardzo płaski dźwięk, a z głośniczka był naprawdę rewelacyjny.
Do płukania tkanin Silan za 8,69 za opakowanie. Tesco. Ciesz się tym, co dobre.
Planujesz remont? Dajemy Ci najlepszą ofertę na rynku. Farby, glazury i gresy, materiały budowlane, narzędzia. A teraz na przykład przydatna w każdym domu wkrętarka Bosch z dwiema bateriami i funkcją szybkiego ładowania baterii już.
No dobrze, czas podsumować. Za nami dość obszerne testy, spora ilość szczegółów i pora zacząć od minusów. Czy się jakiś dopatrzyłem? Moi drodzy, jeśli chodzi ogólnie o jakość wykonania, ten głośnik wykonany jest bardzo dobrze, czego się na początku nie spodziewałem. Plastikowy front, no niestety jest tutaj Plastikowy. Dlatego jak ktoś nie lubi plastikowych głośników, przynajmniej frontów plastikowych, to może mu się po prostu nie spodobać. Natomiast jakość tego plastiku jest bardzo dobra. Miejscami są jakieś tam delikatne mankamenty fabryczne, ale głośnik jest tak duży, że takich drobiazgów po prostu za bardzo nie widać. No ale zawsze plastik to plastik, nie jakieś eleganckie wykończenie z innych materiałów. Druga rzecz, może to nie jest tyle co wada, a raczej cecha urządzenia jest tak duże, tak ciężkie, że powiem Wam, wyjmowanie jedną ręką z kartonika, no oczywiście da radę, jak najbardziej. Natomiast jest to głośnik, jakby nie było, bardzo ciężki i co niektóre osoby posiadające mniej siły mogą sobie nie radzić po prostu z przenoszeniem, z podnoszeniem. Ma co prawda ten głośnik rączkę, kółeczka, ale jak musimy gdzieś po schodach na przykład go sobie podnieść, czy z jakiś próg przenieść, no to niestety wtedy trzeba go wziąć do ręki i podnieść. Tak więc jego gabaryty, jego waga mogą też tutaj co niektórym osobom utrudnić życie. No i w sumie chyba tyle. Co do ceny, no tutaj bym się nie czepiał, ponieważ mam naprawdę masę funkcji i właśnie przechodzimy już płynnie do plusów. Chociażby to, że mamy i wbudowane radio, które bardzo ładnie odbiera na wolnym powietrzu. Wystarczy wysunąć antenę i jakość tego dźwięku piosenek z radia jest naprawdę bardzo dobra. Powiem Wam, że nie spodziewałem się, że aż tak dobrze to będzie działało. Z tyłu mamy też duży wyświetlacz czytelny, equalizer dla wielu tutaj osobnych rzeczy, czyli regulacja głośności, treble, basy. Mamy czytniki kart i microSD, i duże SD, i port USB z odtwarzaniem MP3, tak więc jest tego masa. Do tego w zestawie dobrze działający, wyraźnie tutaj przekazujący dźwięk mikrofon bezprzewodowy, a i wejście na przewodowy, więc jak jakiś mamy, możemy sobie na dwa mikrofony spokojnie tutaj się bawić. No i jak ktoś ma gitarkę, to też można sobie ją podłączyć właśnie do odpowiedniego wejścia. Ok, jedna rzecz jeszcze do minusów, bo tutaj mi to naszło przy okazji. Pilot. Mamy pilot w zestawie, ale jest on, powiem Wam, taki sobie. Działa ok, a jak na przykład testowałem na ogrodzie w pełnym słońcu, to musiałem bardzo blisko do głośnika podejść od przodu, żeby to zadziałało. Oczywiście w zamkniętych pomieszczeniach w domu ten pilot będzie lepiej działał. Co jest też ciekawe, że mamy czujnik i z przodu, i z tyłu i możemy frontem do głośnika regulować na przykład głośność i możemy też z tyłu to robić, celując po prostu tam w ten cały panel kontrolny, więc to jest też fajne. I ostatnia rzecz, którą trzeba poruszyć, jakość dźwięku. Powiem Wam, że nawet przy maksymalnej głośności ten głośnik gra zadziwiająco dobrze. Naprawdę wielki subwoofer, naprawdę dobre, mocne basy i ogólnie jakość dźwięku. W tej cenie myślę, że na wystarczająco dobrym poziomie, żeby sobie zrobić jakąś imprezkę przy grillu, przy ognisku, czy nawet jakąś domówkę. Tak jak widzieliście w teście, ten dźwięk głośny niósł się na dobre 30-40 metrów, pewnie jeszcze dalej byłoby go słychać, tak więc można tym sprzętem niejednego sąsiada zagłuszyć. Rekomendacji może tutaj nie będzie, ale produkt naprawdę ciekawy, pełen dobrych cech, pozytywów, z niewielką ilością mankamentów i myślę, że jak na to, co sobą reprezentuje, w całkiem przystępnej cenie.
Tak więc na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie, aktualne ceny macie zawsze w opisie filmu. Pozdrawiam Was, cześć!